Najpierw zamówimy wszystkie niezbędne rzeczy do remontu. Wow, jaka szybka dostawa! To moje! A teraz zobaczmy, co jest w środku. A, szczur, szczur! Zabierzcie go stąd! Mike, zrób coś! Wow, jaki słodki mały szczurek! Nie zauważyłem go. Kolego, biorę cię do siebie. Będziesz moim domowym zwierzątkiem. Tak, kurzu już się pozbyłem. Można więc przechodzić do najciekawszej części, do dekorowania. Te śmieci nie są mi potrzebne. Mike, bądź ostrożny! Zaraz się z tobą rozprawię. Czekaj, czekaj, mam coś dla ciebie. Masz bardzo smaczne żelki. Dziękuję, upiekło ci się. Uf, dało się przekupić. Tak, dekorujemy dom. Puszki z farbą, to jest to, czego potrzebuję. Zaraz zrobię świetne graffiti na całym domu. Super! Za graffiti na mieście ganiają mnie ochroniarze, ale tutaj mogę pomalować swój dom jak zechcę i nikomu nic do tego.
Awesome!
Wow, daję temu domowi lajka. Dziękuję. Ups, farba jeszcze nie wyschła. A właśnie dach. Jego też trzeba ozdobić. Użyję do tego kolorowych plastikowych kulek. Wrzucę je na dach, zanim farba nie wyschła i voila! Jeszcze tylko przymocuję flagę i gotowe. Rewelka! Mój dom jest najlepszy. Jane, co z tobą? Nic mi nie jest. Wiem, co zrobię z tymi wszystkimi karteczkami. Nakleję je na dom i wtedy zrobi się żółty. Fajnie, co nie? Jest taki jaskrawy, jak słońce. Brakuje jeszcze jednej. O, tu jesteś. Świetnie. Teraz trzeba udekorować dach. Użyję do tego balonów. Z tych balonów można robić śmieszne figurki. Fajnie, co nie? Można się nimi bawić bez końca. Ale dach sam się nie ozdobi. Zaczynamy. I gotowe. Phoebe, widziałaś? O, nieważne. Przymocuję jeszcze na dach wiatrowskaz w kształcie słońca. Mike, nasze domy są teraz najładniejsze w całej okolicy. Phoebe, a ty się pospiesz. Dobrze. Mam piękny różowy dywan, który położę na dachu. No już, przymocuj się. Dobra, z młotkiem i z gwoździami na pewno się uda. Ała! Ale boli! Wiecie co? Lepiej zadzwonię po złotą rączkę.
Halo? Dzień dobry. Potrzebuję pomocy przy remoncie. Dzień dobry. Proszę przykleić to na dachu. Nie ma problemu. Trzeba to mocować nie gwoździami, a zszywaczem budowlanym. Proszę bardzo, gotowe. A może udekorujmy różowym dywanem nie tylko dach, ale i sam dom? Przymocujmy wiatrowskaz w kształcie serca. Dodajmy trochę baloników i gotowe. Wow, nie mogłabym zrobić tego lepiej. Dziękuję za pomoc. Oto pańska zapłata. Wow, to wszystko dla mnie. Y, tylko tyle. Cóż, to nie za wiele. Miłego dnia. Dziewczyny, dobra robota. Mm, uwielbiam zapach świeżych cytryn. O, mam pomysł. Chcę, żeby obok mojego domu rosło drzewo cytrynowe. Muszę tylko posadzić cytrynę, podlać i trochę poczekać. Niesamowite! Jakie piękne drzewko cytrynowe! Teraz zawsze będę mieć świeże cytryny. Będzie super, jak postawię tu leżak. Brakuje jeszcze uroczego kapelusza i pysznego koktajlu cytrynowego. Co za super wakacje! Jane, co ty robisz? Wow, cytryny! Chcę spróbować! Oj, ale kwaśne! Mike, co ty robisz? Nie możesz jeść moich cytryn! To był pierwszy i ostatni raz. O, przecież mam mini koszykówkę. Wiecie co? Grać jednym palcem w koszykówkę to jakaś głupota. Lepiej zrobię sobie prawdziwe boisko do koszykówki. Super, mam obręcz i piłkę. Zaraz wam pokażę, jak po mistrzowsku obchodzę się z piłką. Widzieliście? Tak, rozgrzałem się. I zaraz będzie rzut za trzy punkty. Hmm. Ała! Ale mam nieostrożnych sąsiadów. Wow, niesamowite! Dobra, nie mam czasu na te dziecinne zabawy. Muszę ustawić huśtawkę na podwórku. Kilka minut. I gotowe. I jak mój jednorożcu podoba ci się? A teraz udekorujmy dach świeżymi kwiatami. Ale pięknie! Zamontujemy skrzynkę pocztową i ozdobimy ją moimi ulubionymi naklejkami. To jest mój wymarzony dom.
Hmm, co tam robią moi sąsiedzi? Ojej, fuj, Mike robi to co zwykle. A co się dzieje u Phoebe? Wow, zamontowała sobie skrzynkę pocztową. Ja też chcę. O, mam pomysł. Udekoruję skrzynkę pocztową kwiatowym wzorem. Zanurzamy kwiatek w farbie i odciskamy go na skrzynce. Wyszło tak uroczo. Wiecie co? Ja też wymyśliłem, jak mogę ozdobić swoją skrzynkę. Teraz mam nie po prostu skrzynkę, a dino skrzynkę. Rewelka. O, listonosz idzie. Dzień dobry, przyniosłem wam listy. Ten jest dla pani. Dziękuję. Chwileczkę, a gdzie list dla mnie? O, tak, faktycznie, chwilka. Auć! <laughs> Ha, to się nazywa dino skrzynka. Wow! Ale piękna dziewczyna.
Amen.
Dzień dobry. O, ała! Przepraszam, zaraz to naprawię. Proszę bardzo, list do pani. Dziękuję. Do zobaczenia. Dobra, czas się zająć dekorowaniem wnętrza. Najpierw zaścielę podłogę. Świetnie. A te rzutki wbiję w ścianę. I powieszę na nich moje ulubione pistolety na wodę. Są potężne. O tak, to wygląda świetnie. Powieszę też obrazek na ścianie. Ej, no dalej, trzymaj się. Dobra, będę musiał go porządnie przybić. O, tak to co innego. Tu postawimy stolik. A na stole postawimy domek dla mojego futrzanego przyjaciela. Postawię tu też swoje zabawki i rękawice bokserskie. Jestem sportowcem, więc hantle też mi się przydadzą. Tutaj powiesimy telewizor, żeby ćwiczyć. A tutaj będzie mój fotel. Teraz pokój wygląda naprawdę fajnie. Charlie, witaj w swoim nowym domu. To co, czas poćwiczyć. Raz, dwa. Wow, nieźle. Pokój Majka wygląda super. No nic, ja też zaraz ozdobię swój pokój. Najpierw rozłożę różowy dywan. A ściany ozdobię wzorem w kształcie ust. Użyjemy do tego szablonu i kleju.
A teraz bierzemy brokat i dmuchamy. Błyszczące całusy są gotowe. No coś pięknego. A teraz powieśmy neonową lampkę. Chcę, żeby wszystko było różowe.
Nice.
Tutaj będzie stać szafka, na której postawię wszystkie swoje buty. A kiedy obrócimy szafkę, to zobaczymy półeczki z moimi ukochanymi torebkami. A na górze stanie korona Miss Universe. Na ścianie powieszę zdjęcia z moim chłopakiem. I jesteśmy tacy słodcy. O, mam pomysł. Potrzebuję jeszcze toaletki, na której będą wszystkie moje kosmetyki.
I love you.
To tutaj będę codziennie się malować. A propos, muszę sobie kupić nowe perfumy, żeby zawsze ładnie pachnieć. Muszę jeszcze zrobić miejsce dla mojego zwierzaka. To jest legowisko dla mojej słodkiej kotki Jess. Rozgość się, moja droga. Ta urocza zabawka jest dla ciebie. Miłej zabawy.
Hey!
Jane, a co tam u ciebie? Tak, ja też muszę dekorować swój pokój. Zaczynajmy. Na podłodze rozsypię piasek plażowy. Chcę się czuć tak, jakbym była nad oceanem. Na ścianie przyczepię tę słodką kaczuszkę. Uwielbiam ją. Jest taka urocza. Teraz namalujemy na ścianie tęczę. Trzeba wycisnąć na pędzel wszystkie potrzebne kolory. I dosłownie jednym ruchem malujemy najprawdziwszą tęczę. Wow, jakie jaskrawe! Brakuje jeszcze kilku chmurek. Teraz zamocujemy półki w kształcie klocków Lego. Na półkach położymy wszystkie moje bibeloty, które przywołują miłe wspomnienia.
Nice.
A, potrzebuję też regału z moimi maskotkami. Uwielbiam je. Mam jeszcze mój ulubiony instrument. Ukulele. Powieśmy je tutaj. A za krzesło posłuży mi dmuchane koło. Bardzo wygodnie się na nim siedzi. O, właśnie, poznajcie moją kochaną psinkę Mary. Dla niej też urządziłam kącik w moim pokoju. Mary, to twoje legowisko. Podoba ci się? Cieszę się, moja kochana. O! Enid, przestań już. Tak, narysowałam swój obrazek, patrzcie. Chcę koktajl piękny i pyszny. Oj, a gdzie jest babcia? Jestem tutaj, moja droga. Poszłam po dynię. Zrobię dla mojej wnuczki bardzo zdrowy koktajl. Młody organizm potrzebuje witamin.
Swój koktajl podam w dyni. Wyczyściłam cały środek. Teraz weźmiemy trochę brokułów i szpinaku. Wsadzamy do dyni i następnie bierzemy blender. Oj, a jak go złożyć? O, udało się. A teraz to wszystko dobrze wymieszamy. Zobaczcie, jaki piękny kolor. O Boże, jak to wyłączyć? Już gotowe. Babciu, spadły ci okulary. Dziękuję ci bardzo, Enid. Dobrze, trzeba jeszcze tylko wsadzić słomkę i można podać Britney. Piękny, prawda? Fu, co za zapach! Super, babciu! A koktajl z warzyw to nie za bardzo. A ja zrobię koktajl, który będzie niesamowicie pyszny. Do jednego blendera wlewamy śmietankę, a do drugiego wrzucamy garść żelkowych misiów. I jeszcze do żelkowych misiów wleję tą pyszną fantę. A teraz włączamy blender i wszystko mieszamy. Ale to piękne! Tutaj wyszedł mi krem, a tu sam koktajl. Jest taki tęczowy. Najpierw przelewamy go do szklanki, a potem dekorujemy wszystko kremem. No już, wylewaj się. No dobra, pobrudzę sobie trochę ręce. Kładziemy, o tak. Teraz górę polewamy syropem truskawkowym. I wsypujemy cukierki Nerds. Wsadzamy słomkę i mój koktajl gotowy. Stop! Teraz moja kolej na gotowanie. Wszystkie te kolorowe śmieci muszą zniknąć. A zamiast nich będę używać swoich własnych składników. Wszystko, czego potrzebuję, to moje mikstury. W końcu chemia rozwiązuje wszystko. Potrzebuję tylko kilku substancji, aby stworzyć idealny koktajl. Jestem pewna, że takiego Britney nigdy nie próbowała. A podawać swój koktajl będę w tej wyjątkowej szklance. Wow, Wednesday, jesteś prawdziwym naukowcem. Nie rozpraszajcie mnie, zostało tylko trochę. Napełniłam już szklankę podstawowym koktajlem. Pozostały tylko sekretne składniki. Ciekawe, co będzie, jak dodam łzę smoka. Ojej, Wednesday, co to ma być? Najwyraźniej mieszanie wszystkiego razem to był zły pomysł, ale to nic. Wszyscy żyją. Trzeba tylko dodać do szklanki sekretny składnik i można podawać. Wow, wszystkie koktajle są takie świetne! A ten jest nawet z dymem. Chcę go spróbować najpierw.
Cool!
Oj, jaki kwaśny! Tak jak sto cytryn w szklance. Wednesday, przesadziłaś. Tak, a ciekawe co tu jest? O nie, tam są brokuły. O chyda! O nie, Britney, co ty zrobiłaś? Jestem teraz cała mokra. Przepraszam, babciu, twój koktajl jest naprawdę niedobry. A ten koktajl wygląda bardzo apetycznie. Jest taki duży i tęczowy. O tak, jest pyszny. Bardzo mi się podoba. Ten koktajl jest najlepszy. O, to przecież mój koktajl. Wygrałam. Dziękuję. Mój rysunek jest prawie gotowy. Tym razem chcę, żebyście mi zrobiły rolki. Zrobicie? To coś japońskiego? Bez problemu. Tak, ja zacznę pierwsza. Bierzemy wodorosty nori, ryż i rozkładamy ryż na nori. I oczywiście dodam barwniki, żeby moje rolki były takie tęczowe jak ja. Super! Teraz potrzebuję czegoś do nadzienia. Oj, co tu jest? To coś obślizgłego. Pewnie surowa ryba. To obrzydliwe. Zrobię rolki z awokado i mango. To naprawdę będzie dobre. Pokażę wam moją autorską technikę. Kilka ruchów i mango i awokado pokrojone. Enid, przestań! Nie wolno tak wymachiwać nożem. Uff, dobrze, że zdążyłam go zabrać. Teraz muszę to wszystko zwinąć w rolkę, a potem pokroić. To będzie bardzo ładne i mam nadzieję, że bardzo pyszne. Rolki już pokrojone, można przystępować do dekorowania. Bierzemy żółty i biały krem i zaczynamy ostrożnie wyciskać na nasze rolki. O tak. I podam je z syropem truskawkowym. Babciu, zobacz! Od tych kolorów aż mdli. Ja wam pokażę, jak prawidłowo robić rolki. Bierzemy trochę ryżu i robimy z niego takie kulki. Co robimy dalej? Wow, właśnie nawiedziła mnie wizja z przyszłości. Zgadza się, zrobię to tak, jak chciałam. Ozdobię kulki ryżowe czarującymi czaszkami z nori i cienkimi paseczkami. Teraz potrzebuję pensety. Przy jej pomocy ostrożnie ułożę kawior, żeby oczy moich czaszek były bardziej wyraziste. A serek będzie mi potrzebny do tego, żeby narysować uroczą i elegancką pajęczynę.
Na wierzchu położę tę uroczą czerwoną papryczkę i można szykować do podania. Nietoperz był w mojej małej trumnie? Mówiłam rączce, żeby lepiej ją zamykała. Dobra, układamy rolki i koniecznie dodajemy wasabi. Wszystko gotowe. Babciu, nie śpij! Wow, wow, ale nagotowałyście. Tak, dobra, babcia też da radę. Zaraz przygotuję te wasze rolki. Nie ma w tym nic trudnego. Nori, ryż, ryba, trochę ogórka i jeszcze serek. Tak, tyle wystarczy. Teraz wszystko zwijamy. Chociaż wiecie co? Zdaje się, że przesadziłam z nadzieniem. Może jednak się udało? Oj, nie, nie udało mi się. Babciu, no naprawdę. Trzeba coś wymyślić. O, wiem. Najlepiej babci wychodzą torty. Czemu by więc nie zrobić tortu z tych składników? Na spód kładziemy nori, na nori ryż, na ryż kładziemy serek. Super! Następnie układamy pokrojonego ogórka i dużo łososia. Coś pięknego. Ozdabiamy listkiem szpinaku i można podawać. I jak? Podoba się wam mój przepis? Super, babciu. Znaczy Britney też się spodoba. Wow, jak dużo rolek. A takie coś to w ogóle pierwszy raz widzę. Czy to tort rolka? Fajnie, bardzo chcę go spróbować. Mmm, niam, niam, niam. O nie, wszystko mi się rozwaliło. No nie, i teraz mam brudne ręce. Babciu, to nie to, co chciałam. A teraz spróbujmy te kolorowe rolki. Mmm, jaki słodki krem. Super. Pomaczam w różowym sosie i ocenię smak. O, jak apetycznie. Mmm, przepyszne. Enid, dobra jesteś. A co to? Oj, jak są śmiesznie ozdobione. Fajne są. Zaraz ocenimy, jak smakują. Hmm, to przecież zwykły suchy ryż. Nie, nie smakuje mi. I znów mam brudne ręce. I tak w tej rundzie znowu wygrywa Enid. O tak, znowu wszystkich pokonałam. Jestem najlepsza. Tym razem chcę, żebyście zrobiły mi ciasteczka. Dacie radę? Bez problemu. Oj, to ja potrafię. Tak, dam radę. Już zaczynam. Najpierw trzeba zrobić ciasto. Wsypujemy więcej do miski. E, nie, przestań. Nie potrzebujesz więcej mąki. Musisz rozbić jajko. O tak, rozumiesz. A następnie potrzebujesz... Następnie potrzebuję trochę mleka. Wlewamy.
Teraz dodajemy cukier. Mmm, jaki słodki. Super. A teraz trzeba wszystko wymieszać. To też umiem. Oj, ciasto gęstnieje i miesza się je coraz ciężej. Enid, poczekaj. Trzeba po prostu dodać jeszcze trochę mąki i ugniatać wszystko rękami. Rękami? Super, dobrze mi idzie. A teraz bierzemy wałek i wałkujemy nasze ciasto. Super! A teraz możemy wycinać ciasteczka. Chcę, żeby moje ciasteczka miały kształt motyli. Ale super! Wykładamy na blachę i wstawiamy je do piekarnika. Ostrożnie, Enid, nie upuść. Babciu, wszystko pod kontrolą. Zastanawiam się, na ile stopni nastawić piekarnik. Hmm. Myślę, że na maksa. I już, teraz trzeba tylko trochę poczekać. Babciu, co to za książka? Enid, nie przeszkadzaj. Szukam przepisu na najpyszniejsze ciasteczka. Tak, ten mi pasuje. I tak, potrzebuję kakao. O, Wednesday, podzielisz się? Jasne, chwilka. Już, proszę bardzo. Dziękuję, kochanie. Hej, gdzie jest całe kakao? Skończyło się. Ależ z ciebie wredota, Wednesday. No dobra, wezmę czekoladę. Jest tak samo dobra jak kakao. Dodam małe kawałeczki do swojego ciasta. Zdaje mi się, czy pół tabliczki zniknęło. No dobra. Teraz wszystko dokładnie mieszamy i formujemy ciasteczka. Coś pięknego. Enid, nie dotykaj. Wstawiamy do piekarnika. Otwieramy, wstawiamy. Najważniejsze to ustawić odpowiednią temperaturę. Gotowe. I można troszkę się zdrzemnąć. Oj, a co tak śmierdzi spalenizną? Czas wyjąć ciasteczka. O matko, mam nadzieję, że ciasteczka się nie spaliły. Tak, to moje ciasteczka. A węgielki są chyba twoje, Enid. O nie, moje ciasteczka się spaliły. Tak mi smutno. Nie mogę tego podać Britney. Co robić? O, babciu, jesteś genialna. Mogę zanurzyć herbatniki w czekoladzie. I już po problemie. Wkładamy ciasteczka do koszyczka i podajemy z gorącym mlekiem. Ja też zaraz zrobię fajne ciasteczka. Muszę tylko roztopić więcej czekolady. Teraz nabijamy ciasteczka na szpikulec i zanurzamy je w roztopionej czekoladzie. To naprawdę wygląda pięknie. Trzeba jeszcze posypać kolorową posypką.
I będę je podawać z piankami. Super, moje ciasteczka są gotowe. Cóż, pora na mnie i moje ciasteczka. Damy trochę ognia. Świetnie. Jeden z najprzyjemniejszych momentów w gotowaniu. A teraz robimy okruszki. To będzie słodka ziemia z czekoladowego biszkoptu. Teraz trzeba dodać trochę bitej śmietany. Warstwa okruchów, warstwa śmietany. A jeszcze góra żelkowych robaków. I znów pyszna bita śmietana. Jeszcze poleję ścianki miski syropem czekoladowym. Popatrzcie, jak apetycznie cieknie. I zrobię jeszcze z ciasteczek Oreo urocze nagrobki. Zdejmujemy jedną połówkę i na nadzieniu piszemy R I P. Wkładamy w jadalną ziemię i dodajemy kilka słodkich kości. I małe oczy też nie zaszkodzą. Wbijamy łopatkę i Britney może próbować. Wow, ale apetycznie! Oj, a co to takiego? Nieźle, jest to nawet łopata. To co, jadalny cmentarz? Dobra, spróbujmy. Wow, niesamowicie pyszne. Tak, a to co mamy? Jakie słodkie motylki. Spróbujmy. Am. O nie, spalone ciastka są ukryte pod czekoladą. Enid, to prank? Muszę szybko zapić mlekiem. Mmm, pyszne. O, a te ciasteczka wyglądają jak na moim rysunku. Spróbujmy. Wow, z czekoladą. Ale super. Cóż, w tej rundzie wygrywa Wednesday. Dziękuję. Moje zwycięstwo było oczywiste.